Co to jest antybakteryjna farba suchościeralna? Sterylna farba, która wspiera bezpieczną współpracę, chroniąc się przed bakteriami i rozprzestrzenianiem się drobnoustrojów. Podczas pracy pozostawiamy drobne cząsteczki, takie jak na przykład drobnoustroje i bakterie, na tym, czego dotkniemy. Bakterie pozostają na powierzchni i mogą zostać zebrane przez następną osobę, która dotknie powierzchni, powodując rozprzestrzenianie się bakterii. Antybakteryjna farba suchościeralna zabija te bakterie, dzięki czemu powierzchnia do wspólnego użytkowania jest bezpieczna i sterylna. Nasza antybakteryjna farba suchościeralna zabija dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent bakterii. Posiada certyfikat I S O dwadzieścia dwa sto dziewięćdziesiąt sześć. Jak działa antybakteryjna farba suchościeralna? Powstrzymuje rozprzestrzenianie się bakterii i drobnoustrojów, atakując je na trzy różne sposoby. Po pierwsze, przerywa metabolizm bakterii i komórek grzybów. Po drugie, hamuje podziały komórkowe. I po trzecie, zakłóca transport przez ściany komórkowe. Gdzie można korzystać z antybakteryjnej farby suchościeralnej? Biura i wspólne przestrzenie robocze, wszelkie wspólne powierzchnie, które można zamienić w tablice, takie jak ściany, kolumny, drzwi i ścianki działowe. Pozbądź się starych lub tradycyjnych tablic suchościeralnych. Unowocześnij sale na uniwersytetach i w szkołach, ściany, biurka, drzwi. Szpitale, laboratoria i inne sterylne środowiska. Dodatkowa korzyść w postaci braku spoin i krawędzi do gromadzenia się bakterii. Możesz także dodać funkcję magnetyczną do ściany, zachowując jednocześnie właściwości antybakteryjne powierzchni. Po prostu nałóż najpierw jeden z naszych produktów magnetycznych pod antybakteryjną farbę suchościeralną. Dowiedz się więcej na naszej stronie internetowej w w w kropka smart wall paint kropka com kropka p l.